Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, wszyscy szanowni państwo, droga młodzieży, akcja Reinhardt tu się rozpoczynała, stąd wywożono naszych żydowskich braci, których przed wojną w Lublinie było na sto dziesięć tysięcy mieszkańców około czterdzieści tysięcy. Według szacunków przy życiu pozostało, pozostała garstka, około dwieście pięćdziesiąt. Stąd wywożono ich i nie tylko stąd, ale tu się zaczynała ta akcja, wywożono ich prosto do Bełżca z przystankiem w Izbicy. Do Bełżca, w którym jak byliście, to na niewielkiej przestrzeni w ciągu zaledwie dziewięciu miesięcy wymordowano Niemcy. Niemcy przy pomocy swoich koalicjantów niestety wymordowali ponad pół miliona ludzi w ciągu zaledwie dziewięciu miesięcy na niewielkiej przestrzeni. To jest rzeczywiście niebywałe, co tam się działo. Był również Sobibór, były inne miejsca. My dzisiaj jesteśmy po to, żeby nie tylko pamiętać o tamtych niewyobrażalnych czasach, które tu, i niewyobrażalnych wydarzeniach, które tu w tym miejscu się rozgrywały. Kiedy czytamy o tym, co tu się działo, to rzeczywiście człowiek przenosi się do zupełnie jakiejś innej rzeczywistości, nieludzkiej rzeczywistości. Jesteśmy o ty, po to, żeby pamiętać o tym, co tam się działo, co tu się działo w tamtym czasie, wspominać ofiary, wspominać naszych żydowskich braci, modlić się za nich. Ale wydaje się, że jeszcze ważniejszy powód naszego pobytu tutaj to jest krzyk. To jest nasz krzyk, choć nie my. Krzyk do społeczności międzynarodowej, ażeby hasło nigdy więcej wojny przerodziło się w czyn i to tuż za naszą granicą. Bo o ile jeszcze jakiś czas temu, kilka lat temu, kilkanaście lat temu, przychodząc tu czy w inne miejsca związane z zagładą niemiecką, nazistowską, wspominaliśmy tamte czasy sprzed kilkudziesięciu lat. O tyle dzisiaj wystarczy przejechać sto kilkadziesiąt kilometrów na wschód i zobaczyć bardzo podobne rzeczy. Historia się kołem toczy, niestety historia się powtarza, tylko dlatego, że nie ma reakcji świata, nie ma reakcji społeczności międzynarodowej, wystarczającej mocno reakcji, żeby przypominać te, te rzeczy, które się działy tutaj i mówić nigdy więcej wojny także dzisiaj. Zbrodni podobnego kalibru na Ukrainie. Zbrodni, które widzimy dzisiaj środkom masow-, dzięki środkom masowego przekazu. Więc nasz pobyt tutaj, w miejscu kaźni naszych żydowskich braci sprzed osiemdziesięciu jeden lat, niewyobrażalnych wydarzeń, które tu się odbywały, jest również i przede wszystkim naszym krzykiem pod adresem społeczności międzynarodowej. Zróbcie coś w końcu. Zróbcie coś w końcu takiego, co spowoduje zakończenie tego rodzaju bestialstwa także dzisiaj i także w tej części świata, także w tej części Europy, bo zaledwie sto kilkadziesiąt kilometrów stąd toczy się brutalna wojna Putina, Rosji przeciwko Ukraińcom.
Wojna, której nie widać końca i wojna, w której jest konieczność podejmowania dalszych, dalej idących kroków. Bo od zwycięstwa nad Putinem, od zwycięstwa Ukrainy zależy to, czy tego typu przypadki jak tutaj, gdzie jesteśmy, gdzie rozpoczynała się akcja Reinhardt, nie będą się powtarzały w przyszłości dla was, młodych ludzi, przed którymi świat stoi otworem i przed którymi cała przyszłość. Po to tu jesteśmy, po to tu jesteście. Za to wam bardzo dziękuję.